Gość Radia Jard.
Katarzyna Kozioł, dzień dobry. Jest wiele chorób cywilizacyjnych, które towarzyszą nam od dawna. Jak sobie z tymi chorobami radzić? Jakie najczęściej błędy popełniamy podczas leczenia tych chorób? Na ten temat spróbuję dziś porozmawiać z gościem. Ze mną jest dietetyk z Zakładu Medycyny Populacyjnej i Prewencji Chorób Cywilizacyjnych Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, Magda Łapińska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co należy do chorób cywilizacyjnych?
Tych chorób cywilizacyjnych mamy szereg, ale z tych niestety najczęściej występujących to jest otyłość. Czasem zapominamy o tym, że otyłość jest chorobą. Uważamy momentami otyłość za pewien defekt kosmetyczny, natomiast otyłość jest sklasyfikowana jako choroba. Do tych najczęstszych chorób tutaj możemy również zaliczyć nadciśnienie tętnicze, miażdżycę, a, a jednak to właśnie choroby układu sercowo-naczyniowego są tu główną przyczyną zgonów zarówno w Polsce, jak i na całym świecie.
Mamy teraz taki dość specyficzny okres, bo dopiero wkroczyliśmy w nowy rok. W związku z tym, jak nowy rok, to pojawiają się też postanowienia noworoczne. Chyba najczęstszym jest schudnę. Ale też mamy wiele błędów, które popełniamy podczas tego odchudzania. Ktoś mówi, nie mogę schudnąć, nic nie jem ani chudnę, ale to chyba nie do końca tak.
No właśnie nie do końca tak, że jednak te dodatkowe kilogramy właśnie nie biorą się z samego powietrza. Myślę, że największym błędem to jest zakładanie sobie tych postanowień noworocznych. Dlaczego? Bo powinniśmy tak naprawdę te postanowienia od razu wdrażać, a nie odkładać sobie na nowy rok. Bo te postanowienia, które są niby takie noworoczne, to one są niestety bardzo często krótkotrwałe. Zapisujemy się na siłownię, zapisujemy się na zajęcia, idziemy na jakiś fitness, na crossfit i tego zapału po pewnym czasie trochę jednak nam brakuje. Jeżeli postanowimy sobie, że już coś wprowadzimy, to ten zapał, mam wrażenie, że zostaje jednak z nami trochę dłużej.
No to teraz skupmy się na tych błędach, bo to jest tak, że ktoś mówi, że nic nie je, a jednak nie może schudnąć, ale zapomina o tym, że tutaj chips jeden, dwa, trzy. Kolejna rzecz, no małe, małe ciastko, które też zawiera mnóstwo kalorii. Bardzo podobnie jest z małą czekoladką. Objętościowo jest tego niedużo, ale bomba kaloryczna.
Bomba kaloryczna, tak. I właśnie zazwyczaj zapominamy niestety o tych słodkich przekąskach czy słonych przekąskach, które gdzieś nam się wkradają w ciągu całego dnia. Myślimy, że zjedliśmy jeden, dwa posiłki, a to, co jest między posiłkami, to już tego nie za- zaliczamy i o tym często niestety właśnie zapominamy. To tak jak nasz ten okres świąteczny. I mówią niektórzy, gdzie tam, no święta, no to trzeba przecież trochę jeść.
Czy tak, tak naprawdę tyjemy w czasie tych świąt? Często zaczynamy świętować, ale to jest takie świętowanie nie przez te dwa, trzy dni, e, tylko zaczynamy świętować już niektórzy od samych Mikołajek, e, bo to są takie już tygodnie, gdzie zaczynają się spotkania nasze, takie wigilie w pracy, spotkania towarzyskie, e, spotkania też jakieś takie wigilie z naszymi przyjaciółmi i wtedy już zaczynamy łapać te dodatkowe kalorie, a jednak ta aktywność fizyczna momentami troszkę nam tutaj zaczyna spadać. E, tak jak popatrzymy też na te postanowienia noworoczne, często też jest tak, że a, mogę sobie pofolgować, bo od nowego roku przecież zacznę bardziej trzymać się diety, ale e, wtedy zacznę też wprowadzać ćwiczenia fizyczne, więc będę się więcej ruszać, ale jeszcze przed tą dietą to przecież muszę się najeść.
Ale to też wygląda w ten sposób, że zbliżają się święta, my zaczynamy jeść. Możemy jeść dużo, tylko jakiej jakości to muszą być posiłki, bo zapominamy o tym, że jednak posiłek posiłkowi nie jest równy.
Dokładnie. Przede wszystkim nie jest też równe to, jak zrobimy ten posiłek sami, jak go sami przygotujemy, a posiłek, który gdzieś kupimy jako ten posiłek już gotowy, bo jeżeli sami coś robimy, to wiemy, z czego ten nasz posiłek będzie się właśnie składać. A te nasze świętowanie to właśnie często zaczynamy, zwłaszcza w naszym też rejonie, zaczynamy gdzieś tam w okolicach Mikołajek, a z racji tego, że mamy dużo wyznawców religii prawosławnej, to często kończymy dopiero po tych świętach właśnie prawosławnych, więc to trwa przez ten miesiąc i przez ten miesiąc potrafimy sobie właśnie gdzieś tam jednak trochę pofolgować z tym właśnie delikatnym małym kawałkiem ciasteczka, czy z dodatkowymi jakimiś innymi przekąskami. A też musimy pamiętać o bardzo jednej ważnej kwestii, bo to, że dostarczamy sobie pokarmy, to jest jedno. Natomiast w czasie tym takim też noworocznym, w tym sylwestrowym, dostarczamy sobie tych kalorii również z alkoholem, który w tym okresie spożywamy.
Jeżeli już postanowimy, że chcemy schudnąć i zaczniemy dietę, to musimy chyba pamiętać też o jednej bardzo ważnej rzeczy, że nie zaczynamy diety bez opinii lekarza. Jakie badania trzeba by było wykonać i co utrudnia nam w naszych wynikach, w naszym zdrowiu odchudzanie.
Dokładnie. Powinniśmy się na pewno skonsultować z lekarzem. Często mamy pewne też choroby współistniejące, takie jak na przykład nadciśnienie tętnicze. Tak jak oprócz samego nadciśnienia mamy zaburzenia metabolizmu glukozy, czyli mamy na przykład insulinooporność, mamy te wszystkie stany przedcukrzycowe, ale bo często mamy również nierozpoznaną cukrzycę. I tych przypadków, tak jak my badamy u nas w naszym akurat zakładzie, przypadków samej nierozpoznanej cukrzycy rzeczywiście jest e, bardzo dużo. I to również ma, może nam utrudniać ten proces samego odchudzania się. Ale tak naprawdę my nie powinniśmy wprowadzać tylko diety na określony czas, tylko powinniśmy zmieniać nasze nawyki żywieniowe. E, czyli nie zmieniamy na dwa tygodnie, a zmieniamy to już na całe nasze życie.
Te nawyki naprawdę nie jest chyba trudno zmienić, no bo wystarczy w przypadku chociażby insulinooporności czy cukrzycy typu drugiego Zrezygnować z białego pieczywa, które ma bardzo wysoki indeks glikemiczny, na rzecz ciemnego pieczywa, które dodatkowo zawiera dużo więcej błonnika. Jesteśmy bardziej syci, mimo tego, że zjemy posiłku zdecydowanie mniej.
Dokładnie tak jest. Natomiast też musimy pamiętać o tym, żeby sprawdzać składy tych naszych produktów, bo często to pieczywo może być ciemne i wydaje mi się, że będzie nam zdrowsze, lepsze, że będzie zawierać większe ilości błonnika, ale czasem jest ciemne tylko i wyłącznie dlatego, że jest tam dodatek karmelu. Więc warto jednak sprawdzać, z czego to nasze pieczywo się składa. Natomiast tutaj nie tylko patrzymy, żeby to było ciemne pieczywo, a nie te jasne. Natomiast zwracamy również uwagę na różnego typu przekąski, tak jak często mamy takie wafle ryżowe, które mają bardzo wysoki indeks glikemiczny. Oprócz tego sama obróbka tych, tego naszego pokarmu. To tak jak na pewno cukrzycy wiedzą o tym, że jeszcze takie ziemniaczki w mundurkach gotowane mogą sobie zjeść, mogą na to sobie pozwolić, ale niestety już na puree czy takie rozbite ziemniaczki tutaj z tego muszą akurat zrezygnować. Także ta obróbka termiczna również będzie w tym wypadku istotna. Jeżeli też kupujemy gotowe, przetworzone pokarmy, no to w przypadku na przykład nadciśnienia tętniczego też musimy pamiętać, że często w tych właśnie gotowych produktach niestety mamy znaczne ilości soli. Będzie nam też wpływać na nasze ciśnienie tętnicze.
Wracając do ziemniaków, o których wspomniałaś, czy mitem bądź też prawdą jest to, że cukrzyk bądź osoba, która ma insulinooporność, nie może sobie pozwolić na takie świeże, gotowane ziemniaki bądź też puree, ale może na przykład je wystudzić?
Wystudzić tak, pióra już niestety tutaj, zwłaszcza że czasem do tego puree mamy dodatek masła, dodatek śmietany, e, różnego typu tych właśnie tych dodatkowych zapychaczy, które nam dają dodatkowe kalorie, e, to tutaj niestety z tego pióra musimy sobie troszkę zrezygnować.
Masła.
E, Natomiast ziemniaki wbrew pozorom nie dostarczają nam aż tak dużej ilości kalorii. Zresztą jako rodowita Podlasianka nie mogę złego słowa ziemniaku powiedzieć.
Jakich błędów należałoby unikać, żeby nie było efektu jojo?
Żeby nie było efektu jojo, oprócz samej diety na pewno powinniśmy jeszcze wprowadzić tą naszą aktywność fizyczną i trochę zacząć się ruszać, bo to na pewno bardzo mocno nam wpłynie na tę um, odpowiednio zachowaną proporcję pomiędzy tymi kaloriami, które sobie dostarczymy, a kaloriami, które będzie spalać nasz organizm. E, Ale oprócz tego e, czasem wydaje nam się, że przecież my nic nie jemy w ciągu dnia. E, I bardzo często nie jemy nic faktycznie w ciągu dnia, ale później wracamy do domu i zaczynamy na noc się troszkę objadać i zjadamy to wszystko, co powinniśmy sobie dostarczyć w ciągu całego dnia. Czyli musimy pamiętać o tym, żeby to wszystko było regularne, żeby ta dieta również była urozmaicona, żeby zawierała zarówno owoce, jak i warzywa, ale tutaj jednak z przewagą tych warzyw, bo to tam znajdziemy większe ilości błonnika pokarmowego, ale wprowadzamy produkty z każdej grupy, czyli zarówno warzywa, owoce, produkty zbożowe, Mięso, ale też w ograniczonych ilościach. No i nie możemy zapominać o rybach, żeby to nie był tylko produkt taki typowo nasz świąteczny, ale żeby jednak gdzieś raz albo dwa razy w tygodniu ten produkt się u nas pojawił.
I najlepiej nie jeść jednego ogromnego posiłku w ciągu dnia, a podzielić sobie te posiłki na na przykład pięć mniejszych.
Dokładnie. Cztery, pięć mniejszych w ciągu dnia, złapać gdzieś chociaż tą małą przekąskę, e, jakiś mały jogurt, ale żeby co jakiś czas to też pojawiło się w naszym codziennym jadłospisie. Jedzenie regularne też będzie przyspieszać nasz metabolizm, więc będziemy czuć się na pewno lżej e, i na pewno będzie nam dużo łatwiej schudnąć.
Świetnie sprawdzają się pomidorki koktajlowe. Dietetyk z Zakładu Medycyny Populacyjnej i Prewencji Chorób Cywilizacyjnych Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku Magda Łapińska była dzisiaj naszym gościem. Bardzo dziękuję za przybycie do studia Radia Jard.
Bardzo dziękuję.
Gość Radia Jard.